Dobry wieczór. Kalendarze historyczne, które nazywają się kalendarze. W tym kalendarium pokazującym historycznym dla mnie hmm, jest parę miesięcy. Kalendarze hmm, mają kalendarium mieć kalendarzyk w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Takie coś. I taki mieć taki grudniowy poranek, ale to z dziewiątego grudnia, pokazujący się dziewiątego grudnia, była modna. Dlaczego z serii nazwa, nazwa ósmego grudnia było, było coś? Takie coś, taki początek lat siedemdziesiątych, początek lat siedemdziesiątych było modne, tak samo jak wszyscy, oprócz żaden z nas było modne. Początek lat dwa tysiące siedemnastym kalendarze historyczne było modne. Kalendarze było modne, a, nich, a z nich było modne. I z nich, każdy z nas był kalendarz. W przeszłym roku był, było modne. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku kalendarze pokrywane z osiemdziesiątego szóstego roku. Gdy kalendarze był z nas kalendarium, kalendarzem było historyczne, było gorsze. Chociaż było kalendarzem było modne, więc w następnym dzień było modne. Taki mieć kartki z kalendarza. Takie coś. Gdy na rok kończą hmm, dopiero w pierwszego kwietnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku było modne takie, co, takie są składne. Początek lat kalendarza hmm, do odcinka siódmego. Zacznijmy od siódmego stycznia, od marca dwa tysiące trzynastego roku. Już na tydzień w kalendarzu historycznym. Kiedyś film pierwszego kwietnia Prima Aprilis był modne, było prowadzenie. Był takim, był kontowany patronów. Kalendarze historycznym nawet kilka razy w tygodniu. Na przykład mieć taki w jedenastego, jedenastego czerwca. Takiego w jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku było wzięcie Najświętsze. Gdy piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym było kalendarzem modne, było normalnym, był kalendarzem modnym. Początek lat dziewięćdziesiątych było modne takie coś modnego. Elegancki kalendarz było modne. Mieć piętnastego sierpnia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Mieć kartki dostanie w Peweksie. W tym kalendarium można dostać w tym samym czasie, w tym samym mieszkaniu. Początek lat siedemdziesiątych kalendarze hmm, Mieć na dwa tysiące trzecim roku, po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzecim roku, ostatnie kartki z kalendarza, hmm, było coś. Taki kalendarz mieć w kubeczku, tak samo jak w, tak wczorajszym. Jak się wczoraj było modne, bo kalendarzem było modne. Takie coś normalne, takie co przydatne, ale to było gorsze. Początka lata kalendarza, hmm, mieć same karteczki. Jak teraz widzicie, malutkim ósmego grudnia tysiąc osiemset czterdziestego roku nawet było, hmm, była modna. Na przykład kartka hmm, napisania życzeniami z pozdrowieniami, misją Apollo, gazeta Cały Świat. Jakoś normalnie było modna. Było gorsze, było takie same, tak było modne. W następnym odcinku będą, będą sprawy też inaczej. Będziemy współpracować, będziemy używać takiej kredki. Do widzenia.